Dzień dobry na kanale. Wczoraj zabrakło bramki świętych, ale mecz absurdalny i Chelsea rozegrał najlepszy mecz w sezonie. Dzisiaj mam dla Was mecze z Bundesligi i drugiej Bundesligi. Przejdźmy już do analizy. Na początek Bundesliga i Paderborn Karlsruhe. Druga Bundesliga obfita w bramki, dlatego wybrałem ją dzisiaj do dubla. Oba zespoły strzelają sporo, czterdzieści dziewięć i czterdzieści osiem, a także sporo tracą, trzydzieści jeden i czterdzieści dwa. Historia tych drużyn to powyżej trzech przecinek pięć bramki w meczach, a także B T S, dlatego wybieram dziś, że obie drużyny strzelą bramki po kursie jeden pięćdziesiąt cztery. Drugi mecz to już rywalizacja Eintrachtu z Freiburgiem i ukochane rzuty rożne. Obie drużyny zaliczają ich sporo, ponieważ y, ponad pięć w sezonie na mecz, do tego w poprzednich rywalizacjach padało ich minimum dziewięć. Dlatego nie szukając długo stawiam na osiem przecinek pół roga w meczach po kursie jeden czterdzieści trzy. Kupon gramy u bukmachera BETCLIC, który dla nowych graczy oferuje cashback pięćset pięćdziesiąt pięć złotych. Co to oznacza? Możecie zagrać pierwszy zakład do tej kwoty, a jeśli okaże się nietrafiony, dostaniecie zwrot w postaci bonusu. Mam dla Was także konkurs, wytypujcie dokładny wynik meczu Eintracht z Freiburgiem i wygrajcie piętnaście złotych do Betclicu. Wygrywają dwie pierwsze osoby. Powodzenia!